System filtrujący WeldFil Compact ma nie tylko kompaktową budowę, ale jest dostarczony od razu w stanie gotowym do podłączenia. Posiada otwory przeznaczone dla wózka widłowego i zaczepy dla dźwigu umożliwiającego szybki montaż Plug and Play. Urządzenie jest przeznaczone do hal produkcyjnych ze stanowiskami spawalniczymi oraz szlifierskimi, z liniami zrobotyzowanymi lub w miejscach przeznaczonych na szkolenia spawaczy, zapewniając właściwe bezpieczeństwo pracy. WeldFil Compact jest dostępny w różnych wersjach o mocy ssącej do 8640 m3 powietrza na godzinę i powierzchni filtracyjnej 120 m2. Na etapie doradztwa i planowania określamy wymaganą moc odciągową urządzenia w zależności od jego przeznaczenia oraz konfigurujemy system idealnie dopasowany do Państwa potrzeb. Zasada działania instalacji odciągowej. Orurowanie systemu łączy urządzenie filtracyjne z elementami zasysającymi dym i pył. Mogą to być ramiona odciągowe, okapy lub stoły szlifierskie lub spawalnicze. Silnik urządzenia jest wyjątkowo energooszczędny i wyróżnia się cichą pracą na poziomie zaledwie 65 dB. Po wychwyceniu cząsteczki pyłu trafiają do wydajnych wkładów filtracyjnych EPTFE. Stopień filtracji wynosi ponad 99,9%. Wszystkie modele urządzenia posiadają certyfikat IFA W3, dzięki czemu można je bezpiecznie stosować również przy obróbce stali chromowo-niklowej. Czyszczenie filtrów odbywa się automatycznie za pomocą sprężonego powietrza i jest samoczynnie uruchamiane na podstawie różnicy ciśnienia. Dokładny proces czyszczenia wydłuża żywotność filtra nawet do kilku lat. W ostatniej fazie odseparowany pył trafia do specjalnie zaprojektowanego pojemnika, w którym jest szczelnie zamykany za pomocą podnośnika unoszonego dzięki sprężonemu powietrzu. Urządzenie można eksploatować w trybie powietrza wywiewnego lub obiegowego. Powrót oczyszczonego, już ogrzanego powietrza do hali przyczynia się do znacznych oszczędności energii, szczególnie w okresie grzewczym. Wszystkie ustawienia można kontrolować intuicyjnie na wyświetlaczu dotykowym w języku polskim. WeldFil Compact można łączyć z różnymi elementami wyposażenia dodatkowego. Należą do nich separator iskier Spark Trap, pakiet pogodowy chroniący przed działaniem warunków atmosferycznych, przeznaczony do zastosowań na zewnątrz budynków i wygodne sterowanie z wnętrza hali produkcyjnej. Automatyczna regulacja mocy ssącej pozwalająca urządzeniu pracować jeszcze oszczędniej w zależności od ilości aktywnych stanowisk. A także autonomiczne połączenie urządzenia z działającym w chmurze systemem Kempa Connect. Kemper zapewnia również niezawodny serwis posprzedażowy. Nasze zespoły montażowe nawet po wielu latach zajmują się obsługą i konserwacją Państwa urządzenia. Kemper, we clean air.